Dzień dobry. Chciałam nagrać vloga, bo jutro jadę na ryby. Jest 7 sierpnia. I co? I chciałam nagrać, jak to się wszystko pakuje, w sensie jak ja to pakuję. Chciałam zrobić dłuższego vloga, dlatego też jest taka forma, że dzisiaj to nagrywam. I mam już rzeczy przyszykowane, ale to zaraz wam pokażę. Mam skrzynkę, młotek,
Swojemu trzeba karpia ogłuszyć byłoby. No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co?
podbierak nowy, parasolka, mata, dwie wędeczki, stolik i tu kołyska. A w środku kołyski są sygnalizatory. 5:02. Właśnie wstałam o 3:20 i właśnie już dokończam pakowanie. Jadę na łowisko.
Bo widzisz mnie?
Także widzimy się na łowisku. Widzimy się już z łowiska. <clears throat> Ja już dojechałam. Ludzie są za mną, więc się trochę znowu stresuję, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Właśnie idę się teraz rozkładać, więc jest godzina 5:40. Wydaje mi się, że tak mi do 6 to zejdzie. Może i nawet dłużej, bo nie mam zestawów pokręconych, więc lecę, bo czas mnie goni. Widzimy się później. Godzina 6:35. Ja już się rozłożyłam. Trochę mi to zajęło dłużej, no ale musiałam zestawy sobie na nowo zrobić. No i czekam na pierwsze branie. Zobaczymy, o której będzie. <clears throat> Mam tak, użyłam kukurydzy i zajebistych kulek orzecha tygrysiego w zalewie śliwkowej. Sama bym to opierdoliła, no ale nie będę rybom zabierać. No i na drugim mam kukurydzę i połówkę kulki pepperoni. No i zobaczymy, nie? Zobaczymy, co to będzie. Pokażę wam, jak to u mnie wygląda wszystko. Ale pokażę wam teraz. Matę nową, co wczoraj kupiłam na kołyska. Wędki. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Tu mam swoje rzeczy. Tu mam palet, tu mam stolik i siedzonko. Nowe wzięłam. No i tu alfa. Więc to w sumie tyle. Czekamy na pierwsze branie.
Ożeż ty, kurwa, dziadu jeden, ty.
Fiu, fiu, ale bydle. Takim sprzętem można zabić.
10:55. Jedna ryba, jeden karp. Ponad 8-kilowy. Nie nagrywałam, bo jest gorąco w chuj i chilluję totalnie. Wzięło mi na nową wędkę i na kołowrotek nowy. Jestem bardzo zadowolona. Poza tym, że zgubiłam dwa ciężarki, bo mi się odpięły nie wiem jakim cudem. To tak, to wszystko git. Może nagram następną rybkę.
Ej, gdzie idziesz? Co? Gdzie idziesz?
Do dupy!
W sumie tak słowem ostatnim, bo teraz to montuję właśnie ten film, który widzicie teraz, no, oglądacie. W każdym bądź razie no nie pożegnałam się, ani nie powiedziałam, jak to wszystko wyglądało później, no ale już nie miałam po prostu, już mi się nie chciało, bo wydarzyła się sytuacja, na którą nie miałam praktycznie wpływu, czyli połamał mi się podbierak, ale już go wysłałam na reklamację, no bo kurwa, tak mi się złamał, że no ja nie wiedziałam, co ja mam ze sobą zrobić. To mi mega obniżyło humor, a po drugie chillowałam, miałam tak totalnie wszystko wyjebane, że to jest po prostu takie zdrowe wywalenie na wszystko. No i mam nadzieję, że Wam się format ten spodobał i ten w ogóle vlog. No, był taki dosyć chaotyczny, ale plus minus starałam się go jakoś fajnie Wam zrobić. I mam nadzieję, też się uczę programu, więc mam nadzieję, że to jakoś fajnie wyjdzie. W każdym bądź razie chciałam Wam podziękować za oglądanie i mam nadzieję, że Wam naprawdę się spodobał. Proszę zostawić jakiś miły komentarz, lajka i suba, bo jak nie, to Was wszystkich znajdę.